Dlaczego na monitoringu miejskim z 2010 roku niektóre osoby są widoczne dobrze, a niektórych nie można rozpoznać? Analiza na podstawie monitoringu Iwony Wieczorek, na którym internauci doszukują się zmanipulowania nagrania. Zapraszam do wysłuchania. Pierwszym czynnikiem, który należy rozważyć, jest jakość technologii stosowanej w monitoringu miejskim w 2010 roku. Kamery z tamtego okresu miały często ograniczoną rozdzielczość. Dlatego szczegóły twarzy były trudniejsze do uchwycenia, szczególnie w ruchu. Kamery z niższą rozdzielczością mogą rejestrować wyraźniej obiekty statyczne, ponieważ ich szczegóły nie znikają w rozmyciu ruchu. Osoby stojące mogą być uchwycone w momencie, gdy nie zmieniają pozycji, co pozwala na lepszą identyfikację. Drugim aspektem jest mechanizm przetwarzania obrazu. W miastach często stosuje się algorytmy analizy wideo, które mają na celu identyfikację sylwetek, a niekoniecznie indywidualnych cech osób. Te algorytmy były zaprojektowane do działania w określonych warunkach, co oznacza, że mogą mieć problemy z rozpoznawaniem osób poruszających się. W przypadku Iwony Wieczorek, na monitoringach ujawnionych publicznie, widać, że osoby, które są w ruchu, mogą zostać zamazane z powodu obliczeń przetwarzających zbyt wiele informacji jednocześnie. Nie mniej ważnym czynnikiem jest również kontekst, w jakim materiał wideo został zarejestrowany. W 2010 roku technologia monitoringu nie była jeszcze w pełni rozwinięta. Dlatego wiele z używanych kamer nie miało zaawansowanej stabilizacji obrazu ani funkcji rozpoznawania twarzy. Ruch uliczny, oświetlenie i warunki atmosferyczne również wpływają na jakość nagrań. Ludzie poruszający się w zmiennym świetle mogą być trudniejsi do rozpoznania. Kolejnym elementem warunkującym widoczność na materiałach z monitoringu jest analiza psychologiczna percepcji. Osoby stojące często pozostają w statycznej pozycji, a ich sylwetki są bardziej zauważalne dla ludzkiego oka.
Natomiast osoby idące są postrzegane jako bardziej dynamiczne, co może prowadzić do większego zaniku szczegółów. W związku z tym, niezależnie od technologii, ludzie niechcący mogą mieć trudności z uchwyceniem tożsamości idącej osoby. Rozdzielczość była ograniczona, co powodowało pikselizację i utratę szczegółów. To nieodłączne ograniczenie bezpośrednio wpływało na identyfikację osób. Kamery o niższej rozdzielczości miały trudności z rejestracją ostrych obrazów, szczególnie poruszających się obiektów. To ograniczenie techniczne odegrało kluczową rolę w trudnościach napotkanych przy identyfikacji osób w sprawie Iwony Wieczorek. Kamery używane w tamtym czasie mogły nie mieć wystarczającej liczby klatek na sekundę, aby dokładnie uchwycić szybkie ruchy. Mniejsza liczba klatek na sekundę spowodowałaby rozmycie ruchu, co utrudniłoby lub uniemożliwiłoby identyfikację osób w ruchu. Ponadto na jakość obrazu wpływały różne czynniki środowiskowe. Warunki oświetleniowe, szczególnie w nocy lub w słabo oświetlonych miejscach, znacznie zmniejszały klarowność obrazu. Słabe warunki oświetleniowe często prowadzą do ziarnistości i słabo zdefiniowanych obrazów. Cienie i odbicia również przeszkadzały w pozyskiwaniu obrazu i utrudniały identyfikację. Kąt nachylenia kamery i jej umiejscowienie również mogły przyczynić się do złej jakości obrazu. Kamera umieszczona zbyt daleko skutkowałaby małym i niewyraźnym obrazem. Alternatywnie, kąt ukośny może zasłaniać rysy twarzy lub inne cechy identyfikujące. Różnica w klarowności obrazu między osobami nieruchomymi a poruszającymi się jest bezpośrednią konsekwencją technologii kamery i jej ograniczeń w przetwarzaniu ruchu. Nieruchome osoby pozostawały w polu widzenia kamery przez dłuższy czas, co pozwalało czujnikowi kamery zgromadzić wystarczającą ilość światła, aby uzyskać wyraźniejszy obraz. I odwrotnie, poruszające się osoby tylko przez chwilę znajdowały się w centrum ostrości kamery. Ograniczona zdolność aparatu do skutecznego uchwycenia ruchu skutkowała rozmyciem. Zjawisko to jest powszechnym artefaktem w starszych nagraniach z monitoringu i wyjaśnia, dlaczego osoby w ruchu były mniej rozpoznawalne niż te stojące w miejscu. Analiza sprawy Iwony Wieczorek szczególnie uwypukla tę kwestię. Dostępny materiał filmowy ucierpiał z powodu wszystkich wyżej wymienionych problemów. Słabe oświetlenie, ograniczona rozdzielczość i nieodpowiednia liczba klatek na sekundę sprawiłyby, że pozytywna identyfikacja wielu osób byłaby wyjątkowo trudna.
Fakt, że niektóre osoby są wyraźnie widoczne, a inne nie, wynika z połączenia ich pozycji, ruchu i nieprzewidywalnych interakcji czynników środowiskowych z ograniczeniami technologicznymi kamer. Monitoring nie został przerobiony, a tworzenie teorii bez odpowiedniej wiedzy wprowadza jedynie niepotrzebny chaos i rodzi kolejne teorie spiskowe. Dzięki uprzejmości youtuberki Mirabelki na końcu zamieszczam jej ulubioną melodię, którą włącza, gdy zasypia oraz gdy budzi się przy dźwięku budzika. Miłego słuchania. Melodia nosi tytuł Depresja.